Cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu majstra na garażu, kolejny odcineczek. Pozdrawiam wszystkich oczywiście. Dzisiaj Opelek Agila. Opel Agila. Niby nic, bo trzeba było wymienić poduszki. Takie. Czyli to są poduszki pod MacPhersona, bo tam już wszystko y, latało, można tak powiedzieć. I przy okazji będzie gruby remont. O. Tu już widać, co jest na stojaku. Cały dół rozbobrany. Magiel osobno. Wisi sobie. Silnik wisi. I co majster znalazł? Jak to podniósł? Już wam pokazuję. O! A takie kwiatki majster znalazł. O! Tu jest mocowanie wahacza przedniego. Także lipa. Ktoś to gdzieś kiedyś ratował. O, proszę, mocowanie e, całego, całych sanek do góry. Już tylko mało co się trzymało. Tyle wypadło piachu z niego. Także to <clears throat> złom. E, to jest złom. Jak ściągałem wahacze, to guma wypadła. Tutaj ma być. Sama wyleciała. Ta też jest taka nieświeża. Ten trzpień, nie wiem dlaczego, jest zacięty. Strasznie. Ten już jest całkiem zacięty i rozwaliło gniazdo. Cały środek. Chyba że to tylko się... O, on się obkręca nawet. Chyba że on się obrobił po prostu w tej blasze. No i ta guma też jest do wyrwania. E, tu są gumki na stabilizator. Ich też już nie ma. E, ale co? E, majster zamówił nowe wahacze, bo nie opłaca się tego klecić, bo e, sam sworzeń chyba kosztuje sześć dych. Gumy po trzydzieści albo czterdzieści. O te już nie pamiętam, też coś koło trzech dych czy dwóch albo trzy dychy. A cały wahacz sto trzydzieści czy tam sto czterdzieści, także się nie opłaca. Yy, kupiłem nowe wahacze i te gumy od razu na stabilizator, bo stabilizator sobie latał tego jak chciał. Teraz już siedzi sztywno, tak jak powinno być. Siedzi sztywno, tak jak powinno być. Yy, I co? No i dobra, mamy to yy, tutaj na tym małym podnośniku. Zaraz to winduję do góry i będziemy to skręcać. Dzisiaj jeszcze jeździłem, musiałem śruby dokupić do tego, bo do mocowania sanek, bo oryginalnych nie idzie dostać. A ze śrub niewiele zostało.
Gdzież one ci są? O! Takie śrubki. Widzicie. Trzeba było to wszystko wymienić. Dobra, ja się biorę za robotę yy, i będziemy to składać.
No i tak jak widzieliście na załączonym obrazku, e, sanki wymienione. E, poszło jakoś, problem był tylko ze śrubami, tak jak mówiłem, były bardzo zardzewiałe i w sklepie nie można je dostać. No ale jakoś skołowałem <clears throat> nówki. Sztuki także są. E, reszta, co się pourywała, to też wymieniona na nowe. Tutaj od poduchy. Tylko ta z innej parafii, bo w sklepie nie mieli już z takimi łebkami. Więc wziąłem taką, bo innej nie było w sumie. Nie miałem wyjścia. Eee, I co? Wahacze poszły nowe. W końcu nic nie puka, nic nie stuka. Eee, poduchy na MacPhersonach wymienione. Tamte były zużyte. Teraz już nic nie lata. No i tyle w sumie. Sanki leżą. Porozwalane. To i tak złom, i tak złom. Chyba że ktoś coś... Chyba że ktoś coś będzie z tego spawał. Są stare śruby. Pourywane wahacze, poduchy i tamte gumy. Dobra. Autko w dół, wyjeżdża. A ja się z wami żegnam i do zobaczyska. Trzymajcie się, hej.